Cześć, witam na kolejnym unboxingu. Dzisiaj mamy prenumeratę plus dużą paczuszkę. Wy tego nie widzicie, ale no właśnie dlatego jest tak wysoko, chyba, nie wiem, może nie widać, ale dlatego tak nie obejmuje całości, bo właśnie jest dosyć duża, tak jakoś wyszło. Ale zacznijmy od prenumeratki. Prenumeratka mnie tu bardzo cieszy, bo jak widzicie, jest to JPF i już widzicie, co tutaj jest. Nowy tomik Czarodziejki z Księżyca. Przy okazji, jeżeli kupujecie na JPF-ie, to w tej chwili można kupić kolejne tomy, bodajże 6 i 7. Tak, 6 i 7. I one są przez najbliższy miesiąc w promocji, że są taniej, acz wyjdą w przyszłym roku. <laughs> Więc to takie, tak powiem, no, trzeba będzie się uzbroić w cierpliwość. Ale na pierwsze tomy czekaliśmy, nie chcę skłamać, z 2 lata od otwarcia prenumerat, więc no. Tak tutaj to wygląda. Śliczna tutaj mamy Rey, Mars, jak to woli. O, jak zwykle kolorowe strony. Tutaj, jak już widzicie, wchodzi już seria z Czarnym Księżycem, także tutaj akcja idzie szybciej. O wiele, tym bardziej, że to są tomiki, prawda, większe, także tu jest tylko 10 tomów, o, a nie 18. Zresztą, jeśli ktoś jest zainteresowany czarodziejką, to tutaj mam zrobiony taki materiał o mandze Sailorki, jak to wygląda, jakie były wszystkie wydania i tak dalej. Także tam odsyłam tych, co by chcieli się coś tutaj więcej dowiedzieć. No i kończy nam się tutaj już o, w tym momencie, czyli tutaj już jak Chibiusa będzie się zmieniać chyba w czarną damę. Tak, Black Lady, jak to woli. Dobra, tak to wygląda. Ok. No i bierzemy się za tą dużą paczuszkę. Troszkę się boję, jak ona wygląda w środku. Mam nadzieję, że są paczki w paczkach, bo <laughs> inaczej będę miała to ciężko tu wyrwać. Więc mam szczerą nadzieję, że jest paczka w paczce. O, okej. Chyba tak to będzie. O, tak wyszło. Tak, są paczuszki w paczuszce, ale ta paczuszka jest chyba jedna i taka duża. Tak, świetny pomysł. O. Nie będzie to łatwe, ale jakoś sobie poradzimy. O. Oki. Powiem szczerze, że dziwnie to spakowali. Nie wiem, ile to ma kilo, <laughs> ale z 4 chyba. O, także jest paczka w paczce. Czy to jest następna paczka? <laughs> Jezu. Tak. <laughs> Normalnie jak ten. <laughs> O Boże, trochę przesadzili z ilością paczek w paczkach, no ale spoko. Ta, tu wreszcie są mangi.
Ja mam taką propozycję, żeby to obrócić i wykiprować. Taki mój pomysł. O, będzie łatwiej. Okej, tak. No i super, bo akurat od tej strony jest folia. <laughs> I można to wszystko pootwierać. Okej. No i zaczynamy. Na dobry początek masz tom 11. Zastanawiacie się, gdzie jest dziesiątka? Za chwilę zobaczycie. No, w każdym razie tutaj jest tomik 11. Żeby nie było za jakichś wielkich spoilerów, to zróbmy to tak. A. Soft touch. Lubię te okładeczki Maszla. Tutaj dostałam aż dwie zakładki z kontraduetów z zaświatów. Trochę mnie dobija fakt, że następny tomik będzie w przyszłym roku. Trochę to będzie trwało, no ale co zrobisz? Co zrobić? Black Clover, tom 7. Ktoś mnie prosił, żebym pokazywała tutaj te grzbiety. Zazwyczaj nie są aż takie bardzo ciekawe, ale będę się starała pokazywać. W każdym razie tak, tutaj jest Black Clover, tom już 7. O, tak to wygląda w środku. Dobra, lecimy dalej. Hanako, tomik 19. Nie chciałabym teraz skłamać, chyba 20 jest w wersji specjalnej. Tak mi się wydaje, że 20 jest w wersji specjalnej, ale na razie ani widu, ani słychu nic JG nie mówi o edycji specjalnej. Natomiast ostatnio Waneko coraz więcej też wydaje edycji specjalnej, czasem z bukletami. Fajnie! Kiedyś to w ogóle nie było o czym marzyć, a teraz super. Ok, następny tutaj mamy tomik 7 Frien. O, zobaczmy. No, jaka fajna. Dojrzenie mimik. Mówiąc o mimikach, to po prostu ujmuje mnie, jak prawda, jest elfka nasza zżerana przez mimika co jakiś czas. I widziałam zapowiedź figurki Nendo Mimika. Mam nadzieję, że będzie jakaś opcja, <laughs> żeby ją zażarło. Dobra, co dalej? Beastars, tom 18. O, już się powoli zbliżamy do końca, więc nie chcę tutaj za wiele pokazywać, żeby nie trafić na coś. Ok. 11. tomik Zielarki. O. Nie sam chyba autor, tylko ten, który, prawda, maluje, zapomniał płacić podatków w Japonii i miał z tego powodu problem, ale No, był sąd, ma zapłacić i nie pójdzie siedzieć, więc może dalej spokojnie malować. Także <laughs> taka śmieszna w sumie sytuacja, no bo nie wiem jak w Japonii, ale u nas to raczej wszyscy wiedzą, że trzeba płacić podatki. No, a może ktoś nie wie. Okej. Następnie mamy tutaj Alice in Borderland, tomik trzeci. O. Tak tutaj to wygląda. Ja oczywiście <laughs> śmieję się, ponieważ ta postać, myśmy go trochę przezwali oglądając serial, bo on niewiele mówił, więc żeśmy go <laughs> sobie przezwali Jasiu Niemowa z takiego dowcipu. Nie będę go tu przytaczać, ci co znają, to znają. W każdym razie nieodmiennie, więc cieszy mnie ta postać, którą nie wiem jak się nazywa, ale dla mnie to Jasiu Niemowa. Dalej, Tokijskie singielki, tomik 8 i 9, czyli mamy zakończenie. I tutaj tak, o, tutaj trochę z tomiku 8. I żeby nie było jakichś strasznych spoilerów, to troszeczkę tylko z początku tomiku 9. Oczywiście manga się źle sprzedawała, więc nie będzie niestety najprawdopodobniej spin-offu, ani pewnie innych mang autorki, a szkoda, bo od tej autorki to ja bym najbardziej chciała Princess Jellyfish. No ale jak zwykle wydamy coś, jak się sprzeda, to wydamy to coś, co jest popularniejsze. I zazwyczaj to pierwsze się słabo sprzedaje, bo nie jest tak popularne jak to, co by było wydane, gdyby to się sprzedało. I to samo było w JPF-ie kiedyś, pamiętam. No więc, no cóż, dalej to samo. Może tak Japończycy wymagają, nie wiem. Wreszcie zakończenie Chłopaków z XX wieku. Także tom 11, ostatni, natomiast po nim jeszcze są Chłopaki z XXI wieku, jeszcze jeden tom, który kończy już całość tak do końca, do końca. Ja bardzo lubię tą serię, także cieszę się, że wreszcie jest cała. Co tutaj dalej? 100 rzeczy do zrobienia, nim zostanę zombie. Tom już 8. O. Jak widać, nasz bohater nadal żyje i spełnia swe marzenia w post-apo. Hunter x Hunter, tomik 10. Podobno autor ostatnio chyba jakieś chaptery narysował i chyba nawet będzie nowy tom, ale tak to mi gdzieś mignęło, nie wczytywałam się do końca, więc nie mówię na stówę, ale byłoby super. Shadows House, tom 16, muszę przyznać, że prześliczna okładeczka.
Tutaj zazwyczaj to, co tutaj jest z tyłu, to są właśnie gratisy, które dodaje Waneko z Shadows House. Także można sobie podglądnąć, co jest. Okej, żeby nie było, bo to już 16. tom. Lato, kiedy umarł Hikaru, tom 4. Mi się jakoś na samym początku wydawało, że to jest 3 tomy, ale nie. <laughs> Także zresztą to jest seria wychodząca, ale bardzo fajna, także ja tam zadowolona jestem i więcej tomików. Tak jak mówiłam, 10. tom Maszla się znalazł, ponieważ tak jakoś wyszło, że nie było w poprzedniej paczce, więc wrzuciłam w tą, no i mam teraz dwa tomiki, 10, 11, także wcześniej widzieliście 11, a teraz 10. Nie wydaje Wam się. Ok? Tak, na spoczku. Kontraduety z zaświatów. Dlaczego drugi raz? Bo tamte reklamowałam, wysłałam, no i poprosiłam po prostu, żeby nie wysyłali mi ich specjalnie osobno, tylko dorzucili do paczuszki. No także tym razem nieobite. <laughs> A następny czwarty tom poczeka. Inuyasha. Tom 13. Popatrzmy, czy w miarę cały, w miarę cały. O. Tu już jesteśmy chyba na tym etapie, co już Egmont umarł, że tak powiem, pod względem wydawania mang. A jeśli nie, to jesteśmy dosyć tego momentu blisko, ale wydaje mi się, że to już są tomiki poza. Aż nie mam już Inuyaszy, bo dawno, dawno temu się jej pozbyłam. No bo niestety nie wyglądała dobrze. No i miała być reedycja, więc ja się cieszę, że wreszcie wkraczamy już w ciąg dalszy. No i na koniec Kaiju numer 8, tom 10. O, tak to wygląda. Mnie ta seria cieszy, także tutaj <laughs> miał jakiś ten wielkich spoilerów. No, także tak to <laughs> wygląda. No, także jest tego tutaj troszeczkę, jak zwykle zresztą. Oczywiście już układam kolejną paczuszkę, ale to już chyba na wrzesień, bo to troszeczkę jeszcze potrwa, nim wszystko wyjdzie. Ostatnio i tak się mi udało tokijskie singielki chłopaków właśnie dorzucić jeszcze do tej paczki, ponieważ przyszły mangi troszeczkę później na gildię, no bo niestety gildia ma jakieś opóźnienia, nie wiem, możliwe, że im po prostu później wysyłają, bo na przykład tam niektóra manga już wiem, że wyszła, a u nich będzie za 30 tam dni na przykład, albo za 24, a potem czasem to nagle schodzi i jest, o, już będzie. No, także mam co czytać. Jedyny mój problem to, gdzie to układać, ponieważ półeczki zaczynają się kurczyć, ale coś wymyślę, najwyżej coś sprzedam, coś, co mi aż tak nie podpasowało. No jakoś sobie musimy poradzić, czarodziejka musi się na pewno zmieścić. No a niestety serii fajnych wychodzi coraz więcej.
No, dajcie znać, co Wy kupiliście sobie, co Wam się tutaj z tego podoba, czy coś byście mi powiedzieli na zasadzie, że to jest jeszcze czegoś Ci tam brakuje, naprawdę super seria, to mi napiszcie. W końcu mam dużo miejsca na półkach. Dzięki, cześć!